Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak skutecznie zadbać o Wasze meble ogrodowe. O tej porze roku coraz więcej czasu spędzamy w ogrodach, altanach oraz balkonach. Dlatego też warto zadbać, aby te przestrzenie były dla nas komfortowe, dla naszego wypoczynku. Drewno jest materiałem naturalnym, dlatego też wymaga zawsze indywidualnego podejścia. Zanim przystąpimy do prac, warto odpowiedzieć sobie na poszczególne pytania. Co masz do pomalowania? Jaki rodzaj drewna będziesz zabezpieczał? W jakim stanie znajduje się Twoje drewno? Czy jest to drewno nowe, czy też wymagające renowacji? Oraz jaki efekt finalnie będziesz chciał uzyskać? Kryjący czy półtransparentny? Myśląc o zabezpieczeniu drewna na zewnątrz, mamy do wyboru dwa rodzaje tego zabezpieczenia. Efekt w pełni kryjący albo efekt półtransparentny. Efekt półtransparentny możemy uzyskać na produkcie Wood Oil Impredur. W zależności od tego, jaki będziemy mieli rodzaj drewna, jak będzie ono przygotowane, jesteśmy w stanie uzyskać efekt mniej kryjący bądź bardziej kryjący, jeśli na przykład nasza deska będzie niewyszlifowana. Ten produkt doskonale nadaje się do zabezpieczenia tarasów, altan oraz mebli ogrodowych, szczególnie dla tych przestrzeniach, gdzie gromadzi się woda, lód oraz śnieg. Również zabezpieczenie półtransparentne jesteśmy w stanie uzyskać na produkcie Woodtex 03 lakierobejca półtransparentna. W zależności od tego, czy nałożymy jedną czy dwie warstwy, uzyskamy intensywniejszy kolor. Również na wybór koloru będzie miało znaczenie, czy pomalujemy deskę gładką, czy też wcześniej nieprzygotowaną w żaden sposób. Produkt ten jest idealny do zabezpieczenia powierzchni pionowych, takich jak elewacje albo na przykład meble ogrodowe. Kolejnym produktem w pełni kryjącym już jest produkt Woodtex 04 lakierobejca kryjąca. Tutaj uzyskujemy już efekt w pełni kryjący, bez różnicy, czy będzie to deska idealnie przygotowana, wyszlifowana, czy też deska chropowata. Natomiast będzie wyczuwalna różnica w strukturze samego materiału. Również efekt kryjący uzyskamy na powłokach produktu Flügger Woodtex Window. Jest to już typowa farba, w odróżnieniu od lakierobejcy, więc tworzy ona nam grubszą powłokę. Doskonale sprawdzi się na elewacji i na meblach ogrodowych. W związku z tym, że dysponujemy dwoma produktami o efekcie w pełni kryjącym, warto wskazać na różnicę między nimi. Woodtex 04 jako produkt w pełni kryjący będzie charakteryzował się półmatowym połyskiem oraz efektem gładszej powierzchni. Natomiast farba Window, jako że jest to produkt skandynawski, będzie charakteryzowała się wyższym stopniem połysku, bo już to będzie zakres półpołysku, czy jest to farba najbardziej ukazująca surowy rysunek drewna, tak bardzo lubiany przez Skandynawów. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób stworzyć meble ogrodowe z europalety. Z takiej niepomalowanej, niezabezpieczonej uzyskamy produkt w pełni kryjący, taki efekt, jaki najczęściej wybierają nasi klienci. Zaraz przystąpimy do malowania, dlatego też do zabezpieczenia podłogi niezbędna będzie folia malarska wraz z taśmą malarską. Pamiętajmy też o zabezpieczeniu rąk, tutaj przydadzą nam się rękawice malarskie. Jeżeli chcecie, aby Wasza powierzchnia była idealnie gładka, wykorzystamy kostkę ścierną wraz z papierem ściernym. Niezbędne będą nam również odpowiednie pędzle o odpowiedniej szerokości. Jeżeli deska wykazuje znaczną chłonność, warto zastosować produkt gruntujący Woodtex Wood Oil 01. Oraz finalnie do malowania użyjemy produktu Woodtex 04 lakierobejca w pełni kryjąca. Lakierobejca Woodtex 04 o efekcie w pełni kryjącym występuje w systemie kolorowania. Dzięki temu możesz wybarwić ją na dowolny kolor.
Przygotowaliśmy dla Was paletę, na której prezentujemy kolejne etapy malowania, jak również podzieliliśmy paletę na pół, prezentując efekt idealnie gładkiej powierzchni wyszlifowanej oraz efekt na powierzchni surowej. Tym samym będziemy pokazywali Wam, jak wygląda ta powierzchnia finalnie na gładkiej i surowej powierzchni. Jeśli mamy surową powierzchnię, stosujemy produkt Woodtex Wood Oil 01, aplikując go równomiernie wzdłuż słoi drewna. Widać od razu różnicę w chłonności na powierzchni wyszlifowanej oraz powierzchni surowej. Powierzchnia surowa chłonie więcej oleju. Dzięki temu, że produkt posiada lekko białe zabarwienie, widoczne są miejsca, które wymagają jeszcze doolejowania. Kończąc proces olejowania, musimy odczekać, aż powierzchnia dotwardzi się i przestanie być lepka w dotyku. Wtedy możemy rozpocząć aplikację farby nawierzchniowej. Na drugiej desce mamy już powierzchnię wstępnie zagruntowaną. Powierzchnia ta jest w pełni utwardzona, nie lepi się, dlatego też przystępujemy do malowania produktem nawierzchniowym Woodtex 04. Na tej desce położymy pierwszą z dwóch warstw. Rozpoczynamy malowanie trzeciej deski, na której mamy zaaplikowaną już jedną, wyschniętą w pełni warstwę produktu. Będziemy teraz aplikowali drugą warstwę, pamiętając o tym, że Flügger zaleca zawsze aplikację minimum dwukrotną, aby uzyskać pełne zabezpieczenie drewna. Na każdym z naszych produktów znajdziecie informacje odnośnie czasu schnięcia. W przypadku produktu Woodtex 04 wynosi on 8 godzin. Specjalnie dla Was mamy przygotowaną już powierzchnię wyschniętą. Dla porównania jest to warstwa jedna nałożona w stosunku do dwóch warstw. Ta deska została zabezpieczona już jedną warstwą produktu. Teraz aplikujemy drugą warstwę. Dwukrotna aplikacja produktu umożliwia uzyskanie zabezpieczenia powierzchni drewnianej na lata. Kończymy malowanie. Tak wygląda finalny efekt na mokro. Na kolejnych dwóch deskach macie zaprezentowany efekt już po wyschnięciu samego produktu. W razie pytań bądź wątpliwości odnośnie wyboru produktu skontaktuj się z jednym z naszych sklepów Flügger Farby. Z przyjemnością Ci pomożemy. Drewno jest naturalnym materiałem, który wymaga regularnej konserwacji. Dlatego pamiętajcie, żeby po każdym sezonie powierzchnię poddawać ocenie. Życzymy Wam udanego malowania. Jeśli mielibyście jakieś pytania, pamiętajcie, że zawsze możecie na nas liczyć.